Co to jest to pole informacyjne?
No właśnie, czy może ja jakąś mądrą definicję znajdę?
No ja mam tu takie wspólne pole świadomości, w którym reprezentanci czują dynamikę i emocje członków systemu, pomimo że ich osobiście nie znają.
Ja też mam. Jak to działa, nie?
Nie wiem.
Wiesz, że potrafią reprezentanci mówić podobnym tonem jak nie wiem...
Tak. Ale ja byłam...
No, byłaś możesz.
Mogę już zdradzić? No byłam w reprezentacji, jak było twojego taty, kiedy było twoje ustawienie i ja nie byłam sobą.
W reprezentacji mojego taty. No właśnie.
To znaczy tam jest podążaj, jest takie hasło, podążaj za ruchem, bo to się wszystko od tego zaczyna w polu, tak?
Tak jest, tak jest.
Niczego nie udawaj, otwiera się pole, wchodzisz do tego pola, zobaczycie to zaraz. Ja byłam w tym polu i coś zaczęło się ze mną dziać i ja tego nie kontrolowałam.
Mhm. Mhm.
Nie było tak, że ja sobie coś grałam, bo jestem aktorką, ktoś mógł powiedzieć, ale zagrała, ło, poszła.
No właśnie. No właśnie.
Chociaż tam nic się nie wydarzyło tak naprawdę, bo tam się działo coś wewnątrz, we mnie, prawda?
No właśnie.
Co, ja nie wiem, co to było, Ania, przysięgam ci,
Ale to po prostu działa, nie?
nie wiem, no działa.